Dzień dobry, tu ja mówię. Nie to, żebym szpanował, bo to czy się popisywał, prężył muskuły jak młodzieniaszek, bo jak wiadomo, młodzieniaszkiem nie jestem, ale moja krótka koszulka to jest wymóg klimatyczny. Mamy potężne ocieplenie klimatu w Biskupinie, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni i to tak w cieniu, a ja tu siedzę jak zwykle w słońcu, bo taki mam, taki mam plan filmowy. Co prawda mógłbym założyć jakąś inną koszulkę niż czarną, trochę mądrzej, no ale niestety stara gdzieś pokitrała całą kolekcję od Radka przesłaną, że musiałem tylko sięgnąć po te, co wiedziałem, gdzie leżą, a wiem, gdzie leżą czarne. To tyle, jeśli chodzi o tłumaczenie się z ocieplenia klimatu i stroju. Ale ja to się przynajmniej wytłumaczę, proszę Państwa. Natomiast są tacy, którzy się kompletnie z niczego nie tłumaczą, tylko pakują nas z jednego nieszczęścia w drugie. Proszę Państwa, na pewno pamiętacie tą historię wojny nie ma i nie będzie. Nagrałem nawet parę odcinków, gdzie wyjaśniałem, co miałem na myśli. Jakby ktoś z Państwa miał ochotę pogrzebać w tych archiwach, to z perspektywy czasu do, dojdzie do wniosku, że jeśli ja się gdzieś pomyliłem, to wcale nie tak bardzo, bo całe te działania operacyjne przeniosły się w tej chwili wyłącznie na wschodnią Ukrainę w okolicach Donbasu, o czym mówiłem od początku, że tak to się skończy. Ta cała, ten teatr krwawy, bo krwawy, ale teatr wojenny wokół Kijowa dawno się zakończył, nawet z, ze słynną ruską kolumną czołgów i wozów bojowych rozciągającą się na sześćdziesiąt kilometrów. Brutalnie rzecz ujmując, nowe doniesienia z, z frontów, z pól bitewnych na Ukrainie nie robią już na ludziach takiego wrażenia, jak robiły na początku, a przypomnę, że na początku, i to jest to, przeciwko czemu protestowałem, słyszeliśmy dzień w dzień, że za chwilę będzie, że teraz Ukraina, a za chwilę będziemy mieli wojnę w Polsce, będziemy mieli zajęte kraje nadbałtyckie, no i co bardziej e, pobudliwi, e, polujący na e, reklamy i lajki, krzyczeli o e, trzeciej wojnie światowej, w tym o wojnie e, nuklearnej. To zagrożenie, e, nie wiem, czy minęło, czy nie minęło, bo tego w życiu nie, tego nie można powiedzieć do końca, bo wiadomo, że mamy do czynienia z Rosją ciągle radziecką, a tam pomysły się rodzą w bardzo dziwne i w bardzo różnych miejscach. Natomiast tu i teraz jest mniej więcej tak, jak mówiłem od początku. Jeśli dojdzie do jakiejś agresji, to w okolicach wschodniej Ukrainy, gdzie ja się tak, proszę Państwa, rozglądam, bo tutaj nam się zrobiła marszałkowska. Jeżdżą samochód, trochę mnie to rozprasza, no ale postaram się skupić. Mamy, proszę Państwa, taką sytuację, jak mniej więcej mówiłem, czyli mamy działania we wschodniej Ukrainie i ta relacje z tej części Ukrainy nie robią już takiego wrażenia ani w Polsce, a świat tak między nami dawno już zapomniał o, o tym, co się na Ukrainie dzieje. Przynajmniej ta część świata, która nie jest bezpośrednio zainteresowana robieniem biznesów w tamtym terenie, a tutaj głównymi zainteresowanymi są Stany Zjednoczone, które już przegłosowały tak zwaną pomoc humanitarną na poziomie czterdziestu miliardów, wiadomo, z czym to się wiąże. I tak jak też, proszę Państwa, mówiłem, że między bajki można włożyć jakiś konflikt pomiędzy Niemcami i Ukrainą i to, że Niemcy nie będą brały udziału w całej tej operacji odbudowy Ukrainy, już został zaproszony Zełenski, już mówił, że jest wszystko w porządku, został zaproszony przedstawiciel Niemiec, a Niemcy to nie jest Polska, to jest kraj, który się szanuje i wysłały tam bodajże ministrę, a nie, a nie kanclerza, którego zapraszał zapraszał Zełenski na zasadzie wzajemności, bo jak pamiętamy, Zełenski swego czasu pogonił bodajże prezydenta Niemiec, uznając, że pomoc niemiecka jest niewystarczająca i w związku z tym nie mają o czym gadać. No i najbardziej smutna w tym wszystkim informacja z cyklu a nie mówiłem, a, a miałem rację, jest taka, że my z całym bałaganem zostaniemy. Wszyscy się obrócili na pięcie, natomiast my z tym wszystkim zostaniemy. Zostaniemy z dwoma milionami, czy nawet więcej uchodźców, którzy są takimi uchodźcami rotacyjnymi. U nas pobierają rozmaitego rodzaju zasiłki, korzystają z różnych ulg i udogodnień, a gdy są jakieś wyjątkowe dni, jak święta na przykład, to wybierają się z powrotem na Ukrainę, żeby znów do nas wrócić po, po te same przywileje i po, po te same e, prezenty. E, To jest, proszę Państwa, no, polskie przekleństwo, bo ja tego inaczej nie, nie, nie potrafię nazwać. Polskie przekleństwo. Zero wyciągania wniosków z, z historii, zero nauki, tylko takie właśnie infantylne na poziomie pensjonarskim. Hura, optymistyczne, pomagamy, bo moralność, bo etyka, a co tam pieniądze, niech paliwo będzie nawet po dwadzieścia złotych, a jak ci się nie podoba, to jedź na Ukrainę i zobacz, jak tam cierpią ludzie. Proszę Państwa, no już nawet nie chcę się tego jakoś szerzej specjalnie komentować, a z drugiej strony trzeba, bo, bo to nie jest pierwsza i niestety nie jest ostatnia operacja tego rodzaju. Za każdym razem, gdy epatują, gdy rzucają argumenty w rodzaju biednych dzieci, kobiet w ciąży, no to do znudzenia nie ma co tego powtarzać. No ale proszę Państwa, ten mechanizm działa do tego stopnia, że za tym stoją miliardy. Tylko że kraje rozsądne inwestują miliardy, nazywając to pomocą humanitarną, inwestując w to po to, żeby robić biznesy na Ukrainie. Natomiast my jesteśmy ostatnimi frajerami, którzy ponoszą koszty tych wszystkich międzynarodowych operacji na, na wielką skalę i to się nie zmienia. A jak bardzo ten temat ukraiński jest już tematem wybrzmiałym, no świadczy to, że na tapecie dzisiaj wśród sensacji tematów dnia mamy nieśmiertelny konflikt pomiędzy Zbigniewem Ziobro i Mateuszem Morawieckim. No to nic dobitniej nie pokazuje, że ten temat związany z, z konfliktem na Ukrainie wygasa. On się już medialnie i politycznie, mówiąc brzydko, zużył. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Cóż to za satysfakcja, że można sobie kolejny raz powiedzieć, a nie mówiłem, a przecież uprzedzałem i dalej sobie głaskać ego w ten sam sposób. Ja bym, proszę Państwa, wolał się tysiąc razy pomylić, ale żeby Polska na tym wygrała. Niestety, jeśli się gdzieś pomyliłem, to się pomyliłem w niewielkim stopniu, a co do generaliów, kolejny raz miałem rację i to są racje na poziomie warte, wycenione na dziesiątki miliardów złotych, bo tyle to nas wszystko będzie kosztowało. I najgorsze w tym wszystkim, proszę Państwa, jeszcze raz to podkreślę, jest to, że przy następnej okazji jestem przekonany, czy ta, czy inna polska władza popełni dokładnie te same błędy, bo to jest jakieś smutne, dramatyczne polskie przekleństwo. No, rządzą nami tacy ludzie, jacy rządzą i nic nie wskazuje, aby to się choćby w minimalnym stopniu zmieniło. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.